Przy okazji chcę powiedzieć o jednej rzeczy, ponieważ jakiś czas temu, i macie Państwo w kampanii informacyjnej, jaką prowadzi Izba Gospodarcza Towarzystw Emerytalnych, fałszywe przesłanki. Te przesłanki, wedle których grozi się nam, że emerytury będą albo dwieście pięćdziesiąt, albo pięćset złotych niższe w przyszłości. Te przesłanki opierają się na tym, że nie byłoby żadnych zmian w limitach inwestycyjnych. Te zmiany będą i nawet zakładamy przecież, że nikt oczywiście nie wykorzysta całej puli, no ale tutaj będą różne działania i polityki inwestycyjne funduszy emerytalnych i jest nieproporcjonalnie wysoka rentowność obligacji przy jednocześnie, jednoczesnym niskim wzroście nominalnego P K B, co pokazuje ten wykres. Wydaje się, że to są założenia z obiektywnego punktu widzenia nie do przyjęcia. Zachęcałbym w związku z tym, żebyśmy w tym okresie konsultacji i debaty rzeczowo, analizując punkt po punkcie wszystkie wymiary, e, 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 jasno pokazywali Polakom, że ta korekta, ta racjonalna korekta systemu emerytalnego, którą propo-, proponujemy, jest na korzyść przyszłych emerytów, także z otwarciem tych dodatkowych ubezpieczeń emerytalnych i jest na korzyść finansów publicznych, mniejszych potrzeb pożyczkowych, co oznacza większych możliwości rozwojowych kraju. Finanse publiczne będą bezpieczniejsze, emerytury nieznacznie wyższe, z możliwością wzrostu. Podwyższony zostanie udział papierów udziałowych, także akcji notowanych na G P W, przez te zmiany limitów inwestycyjnych. Zastąpienie obligacji kontem emerytalnym indeksowanym wzrostem P K B nominalnego w tych cyklach pięcioletnich, e, daje, e, szansę wyższej stopy zwrotu i tworzymy mechanizm dodatkowych ubezpieczeń emerytalnych. Otwieramy konsultacje, projekt poszedł do partnerów. Ja wczoraj telefonicznie wszystkich liderów związkowych i pracodawców przepraszałem za tę zwłokę, bo miało być w weekend, a jest dzisiaj rano. E, wysłałem list do partnerów z prośbą o to, żeby nie traktować tej debaty formalnie. To znaczy, że mamy trzydzieści dni i po trzydziestu dniach każdy przygotuje jakąś ocenę, ma oczywiście do niej prawo i na pewno wszyscy przygotują. Ale jesteśmy, cały zespół, do dyspozycji w ciągu tego okresu konsultacji, żeby wszystkie, słucham, trzydziestodniowych, żeby wszystkie wątpliwości wyjaśniać. Także jesteśmy gotowi do rozmowy i oczywiście jesteśmy do rozmowy, gotowi do rozmowy także z Państwem. Dziękuję bardzo.